Witajcie w nowym filmie na tym kanale i dzisiaj gramy w grę pod tytułem Bogowie Chwały. I tak, prawdopodobnie tutaj jestem bogiem, ale my raczej tutaj jesteśmy bardziej takimi tytanami. O, i musimy zdobywać esencję, żeby być coraz silniejszym i na przykład kopać niewinnych wieśniaków, żeby odblokowywać sobie nowe specjalne moce. Aż w końcu będziemy mogli przejść do kolejnej krainy i od zera wszyściusieńko zacząć. Oho! Ruszył na mnie piechur. No to się dorobił. Na razie moją jedyną umiejętnością to strzelanie kulami ognia. Oczywiście z czasem będę mógł mieć lepsze umiejętności, takie jak na przykład zrzucenie wielkiego meteorytu. O, tutaj za 500. Oczywiście to są umiejętności dla dobrych. No i na razie to jesteśmy demibogiem. Bogiem potem bóstwem nieśmiertelnym, bezśmiertelnym, wiecznym, nieumarłym, olimpijczy. W ogóle tutaj widzę, że można być jeszcze panem. No tutaj dość dużo jest tych rang. A my jesteśmy dopiero na początku. Pana, to nieskończone drzewo. Nie, to drzewo też jest nieskończone. Widzę, że inni również mają. Okej, te drzewa już są niszczalne. Oczywiście głównym naszym celem będzie zrównanie z ziemią tego domu, tej wioski. Jednak na razie to musimy skupić się na małych wioseczkach. Oho, mam już 500 monet. Idę kupić sobie ulepszenie. Nie, to jest raczej mana. No i jakby im więcej ja staram się niszczyć, tym tej many więcej dostaję. Oczywiście to logiczne. No i jak widzicie, mam nowy ogień. No i znacznie szybciej dochodzę do tej sumki many.
Oczywiście też są tutaj wieżyczki obronne, którym na razie mało co robimy. Za to one dużo. No i jeszcze ci przeklęci piechurzy, którzy nieważne ile stracą HP, dalej będą próbowali nas ubić. Po prostu nie ma nic bardziej przeklętego, a potem będą jeszcze gorsi. Mówię wam, będą gorsi. No dobra, mam nową umiejętność zrzucanie meteorytów, przetestujmy. No jest mocne, ale ładuje się... No troszkę się to ładuje. A, to kopniak. Oho, no może też pofarmić sobie na takich nieskończonych drzewach. Naprawdę sporo pieniążków oraz też można zacząć bezlitośnie mordować niewinnych mieszkańców tej cudownej krainy. I no, w ogóle ten meteoryt dużo bije. No i mogę już coś tam próbować robić tym wieżom. No i nawet udaje mi się jakoś je rozwalać. Tyle, że ja muszę najpierw meteorytem je trzasnąć. No nie wspominajmy o tych przeklętych piechurach, z których jednak nie najgorszą ilość many dostaję. No ale oczywiście jeśli chcemy być więksi, silniejsi, to musimy oczywiście dość sporo kas naszej many wydać. Ale to nam pozwoli na przykład na przyjmowanie więcej ciosów. O! Takie umiejki jak ten młot pozwalają na tak naprawdę fajne rzeczy. Na przykład ten młot pozwala nam na zmniejszenie innych olbrzymów. Na przykład ja tu zawsze mam taką hierarchię, że jak pojawi się ktoś większy, to szukam takiego młota i zamieniam go w takiego kurtupelka. Oczywiście to też dobry sposób na rozpoczęcie ataku na zamek. Bo taki kurtupelek może jest mniejszy od zwykłych strażników, ale jest szybszy. No, co się do mnie zbliżasz? Co? Co? No, leżeć! No dobra, witam was po przerwie. Kurde, dawno tego nie mówiłem. I przywitajcie się z moim nowym, troszkę szybciej ładującym się meteorytem i też nową kulką ognia.
No myślę, że teraz możemy spróbować chociaż zniszczyć te mury. Jezu, czemu jeden z moich znajomych dołączył. W ogóle wiecie to, co jest w tej umiejętności najgorsze? Że te kopniaki zajmują tylko miejsce. Nie da się ich praktycznie usunąć, ani chociaż dodać jakichś upgrade'ów. Zawsze będą tak samo słabe. Te kopniaki przydają się jedynie przez parę sekund lub na początku. Okej, wtargnęliśmy na teren wioski. No i już widzę tych lepszych piechurów. Legioniści to są. O Jezu, ile ich. No w sumie jestem olbrzymem, to jest dziwnego, że połowa ich armii na mnie się rzuca, ale i tak pewnie umrą. Tyle, że no. Nie obchodzą mnie na razie podróże do nowych krain. Oho, zamrożenie. To jakby też będzie mógł po którymś czasie zabijać też wrogów. Au! A co to za strzelanie we mnie? Kisz mi z tym! Dobra, ja się chyba wycofuję, bo nie da się uciec od tych strzał. Mogę wam teraz pokazać siłę mojego płomienia. Pana to jak już silne. Na strzała biorę te drzewa. Mogę teraz bez problemu niszczyć całe lasy parunastoma takimi uderzeniami. Jakbyście usłyszeli kogoś w tle wołającego mnie, to po prostu mój tata. Ale meteoryty to się lepiej zdawają. Oho! Dziad przyszedł z zemstą. Oj, teraz jestem takim kurdupelkiem. O Jezu, ja już mogę te zamki najeżdżać. No i kolejny mod kurdupla odblokowałem. Widzę tam tego dziada. To teraz, jak tylko wróci do swoich normalnych rozmiarów, to go przewrócę znów do maluszkości. On już ucieka! Oho, nie uciekniesz. Nie uciekniesz, gościu!
Ugh. Noż, w ogóle nie wiem, co oni mają. Ja, że są wkurzeni jak raz. No hono mi tu. No, trafiony. A teraz wracam do rozwalania wioch. A ty co? Nie no, co najgorsze to też, że to nas za bardzo nie odpycha na tych piechurów. Ale też czasem będę rosnąć i też się stać, nie, że już dosłownie mogę najeżdżać te zamki, tyle że muszę najpierw walnąć z meteoryta, a potem jeszcze dobić kulami ognia. Ale mówię wam, w przyszłości dosłownie będę robił łomot tym zamkom wielkim. No ale no cóż, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. No i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarz.
Dobrze, tylko zakończę odcinek.